Witam Was, kochani, na drugim kanale Poczuć Flow, gdzie jest tutaj przestrzeń, dłuższa chwila, nie tylko vlogi codzienne, tylko właśnie jakiś przekaz, jakaś rozmowa, jakieś opowieści o Ameryce, o psychologii, o koniach, o różnych rzeczach. Chciałam Wam powiedzieć o Amerykanach. Wiem, że oglądacie nasz kanał Dudki i interesujecie się Ameryką. Dużo z Was chce wyjechać do Ameryki, dużo z Was chce podróżować jako turyści, dużo z Was chce wyjechać na stałe. Więc dlatego też przychodzę do Was z tym tematem, bo są to jakieś nasze doświadczenia, które mamy, zdobyliśmy podczas podróży, podczas wyjazdu pierwszym razem, ale i teraz tym razem tak samo. Też troszeczkę inaczej to wszystko widzimy. W średnim wieku też się inaczej wszystko widzi niż jak się jest młodym, a byliśmy kiedyś w Ameryce, jak byliśmy młodsi. Więc kochani, chciałam Wam powiedzieć o Amerykanach. Ja zawsze tak trochę biorę tą psychologiczną stronę, zawsze ją rozłożę na czynniki pierwsze <laughs> tego życia w Ameryce i jakby lubię się zastanawiać nad wieloma rzeczami, aspektami życia, jaka jest różnica pomiędzy Polską a Ameryką, ale nie tylko tą taką opcją finansową, edukacyjną i taką ogólną, tylko też psychologiczną. Ostatnio na kanale powiedziałam Wam, że poszukuję pracy, no i że tą pracę znalazłam. Zaczęłam cieszyć się życiem, takimi drobiazgami codziennymi właśnie po tym, jak zobaczyłam, jak przeżyłam śmierć mojego taty. Jakby to wszystko zmieniło. Dużo, dużo, ten moment dużo zmienił w moim życiu, więc praktycznie nie wstydzę się cieszyć, cieszę się życiem, jestem entuzjastycznie nastawiona na wiele rzeczy, no i między innymi też na zdobywanie pracy, ale ciężko. Na Florydzie jest bardzo ciężko zdobyć pracę, taką jaką chcesz, czyli dobrą, taką, no bo każdy chce dobrą pracę dla siebie. Jeśli jesteś jakimś specjalistą, no to wiadomo, że szukasz czegoś dobrego w tej dziedzinie i jest ciężko, bo jest duża konkurencja. Wszyscy tutaj, dużo ludzi tutaj chce mieszkać, jest ludzi no, dużo na poziomie i macie konkurencję. Po prostu musicie piąć się w górę, żeby być konkurencyjnym. No i kochani, ja też tak miałam, że znalazłam pracę, pani mnie zaakceptowała, powiedziała, że masz tutaj już, jesteś prawie zatrudniona, tylko musisz jeszcze zrobić to, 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 badania, to coś tam. I wszystko przeszłam dobrze, już byłam w jakimś tam procesie akceptacji, no ale okazuje się, że ta klinika, która powstaje, bo to jest nowa klinika, jakieś tam ma dokumenty, papiery i nie może jeszcze przejść pewnych inspekcji, nie wiem czego. Dokładnie szczegółów nie znam, no ale okazało się, że jeszcze nie wystartowała, no i nie wiadomo jak długo będzie startować i pani powiedziała, że no to już zależy od Ciebie, czy chcesz czekać, czy po prostu sobie poszukasz pracy. No i tak trochę poczułam się jakoś tak niezauważona, dlatego że Bardzo długo pani mi nie odpisywała i jakby zbywała mnie z tematem i dopiero po jakimś tam czasie mi to odpisała, a to trwało ponad miesiąc, gdzie nie miało tak trwać, no bo raczej na maile się nie odpisuje ponad miesiąc, także to było takie nieprzyjemne. Ale ogólnie dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Amerykanie są bardzo pozytywnie nastawieni do Ciebie zawsze, czy to jest interview, czy to jest gdzieś w sklepie i oni są tego nauczeni ze szkoły, tak jak ja widzę, czy jak Krystian chodził do szkoły w podstawówce, czy Oliwka teraz chodzi w liceum, chodziła w middle school, także ja jako mama mam doświadczenie z tej perspektywy ucznia, który był w podstawówce, który był w middle school i teraz w liceum, więc wszystko to się powtarza. Oczekiwania od studenta są takie, że masz być miły. Masz być miły dla swojego kolegi, koleżanki. Jest szybka akcja, żeby tego nie było, więc Amerykanie są od początku uczeni, że ty nie możesz się wyśmiewać ze swojego kolegi, koleżanki, chociaż to się dzieje, to robią oczywiście jak najbardziej, jak wszyscy na świecie, ale po prostu są ukarani za to. Także takie wymagania społeczne w stosunku do drugiego kolegi są takie, że masz być miły, tak? I masz się uśmiechać, to jest takie bardzo mile widziane tutaj w Ameryce. No i taki dobry, grzeczny uczeń i w ogóle w porządku osoba tak właśnie się zachowuje. A co mają w środku, no to już jest inna sprawa, prawda? Bo mogą oczywiście czuć to samo, co w Polsce na przykład dzieci, ale nie tworzą tych grup, bo wiedzą, że mieliby problemy w szkole, żeby zostali wyrzuceni ze szkoły, bo tak to się dzieje tutaj. Tutaj nie ma przelewek, tutaj naprawdę konkretnie działają dyrekcja. Wszyscy w szkole działają naprawdę prężnie. Ktoś, kto nie chce mieć problemów, po prostu tego nie robi, ale co w środku myśli, to już nie wiadomo. I ogólnie właśnie takie zatrudnienie dają zawsze Ci do zrozumienia, że oni Cię bardzo lubią, że oni mówią do Ciebie, że tak, że to Ty jesteś tą jedyną osobą taką ważną i za każdym razem, jak chodziłam na interview, też tak miałam i dalej nie mam pracy, kochani. Także no, chciałam Wam to powiedzieć, że tu można się rozczarować, dlatego że Amerykanie nie są szczerzy. To mogę powiedzieć, że tak ogólnie, jeśli poznajesz człowieka, kolegę, to on może być z Tobą nieszczery. On będzie Tobie mówił miłe rzeczy, a tak naprawdę w środku może myśleć coś innego, chociaż nie musi, chociaż może być naprawdę miły. Ale zdarza się tak, oni są tego nauczeni, że trzeba być miłym, że Amerykanie mają być mili. Tak są nauczeni, tak jak powiedziałam, z podstawówki, poprzez middle school, poprzez high school, żeby byli mili. I później rosną i udają miłych, tak? Albo są mili i udają miłych i są mili. Może tak być. <laughs> Może być też taki zestaw. No i kochani, i po jakimś czasie, jak poznajesz już sobie tego człowieka, no wiadomo, interview, no to pani nie poznasz, ona ci pomacha, ona ci nie powie, dlaczego ci nie przyjęła. Ona nie chce zrobić ci przykrości. Oni są tak nauczeni, żeby ci nie robić przykrości. Będą mówić prawdę tak jakoś Bokiem, nie powiedzą Ci wprost czegoś, że na przykład ej, wiesz co, ty nie umiesz języka, ty nie znasz języka angielskiego dobrze, więc my Cię nie przyjmiemy. A co ty sobie myślisz? No tego nie mogą powiedzieć, bo ogólnie nie można dyskryminować ludzi, tak? Także no to są takie sytuacje. Jeśli żyjesz w takim dobrym miejscu, jak na przykład właśnie Sarasota, gdzie są duże wymagania, jeśli chodzi o społeczeństwo, od zachowań człowieka i w ogóle, i no takie są wyższe standardy, no to tutaj właśnie jest tak. I ja naprawdę nie wiem, dlaczego czasami nie jestem <laughs> przyjęta do pracy, także no jest to utrudnienie, prawda, no bo w Polsce często jest tak, że ludzie ci coś powiedzą, wiesz, a znalazłam sobie lepszą aplikantkę, bo na przykład umie to i to, a ty tego nie umiesz. No i po prostu wiesz konkretnie, o co chodzi. Aha, no w tym jestem słaba, no to mogę nad tym popracować, albo do takiej pracy już dalej się nie starać, bo prawdopodobieństwo jest, że się tam nie dostanę. I tak samo ze znajomymi, no to też ja zauważyłam, że oni bardzo starają się, jakby unikają rzeczy, żeby takich konfrontacji, jakichś konfliktów, nie lubią konfliktów bardzo, starają się jakoś tak wszystko załagodzić i z jednej strony jest to plus, ale z drugiej strony, jak widzicie właśnie w sytuacjach takich, gdzie chcesz się dowiedzieć prawdy, no to jest ciężko i ciężko jest poznać Amerykana, co on myśli w środku i on może zupełnie inaczej myśleć niż go sobie wyobrażasz. Także no, nie wiem, ktoś może powiedzieć, że są fałszywi albo po prostu ich te ja powinnościowe jest tak, jak ja powinienem być w społeczeństwie. Jeśli są inne zupełnie niż moje ja realne, no to mamy problem. I dlatego tutaj jest dosyć dużo ludzi, którzy mają problemy, depresję, którzy mają jakąś frustrację, nie pozamykane rzeczy z dzieciństwa, nierozwiązane sytuacje, gdzie oni muszą iść do pracy, na przykład do Walmartu, do Publixa. W Publixie bardzo się uśmiechają kasjerzy, kasjerki, one muszą się uśmiechać. Tam nie ma czegoś takiego, że się źle czujesz, że się nie możesz uśmiechać. Ty masz się uśmiechać, ogólnie ty masz być miły i jesteś obserwowany. Jeśli nie jesteś miły, no to nie wiem, no może nie jesteś dobrym pracownikiem, tak? Nie jesteś traktowany może w jakiś tam dobry sposób. Także to jest taki trochę minus, że ta warstwa tego ja powinnościowego jest dosyć taka gruba i no i kryje się za nią te ja realne. I czasami ja realne jest bardzo podobne do ja powinnościowego, bo ten człowiek, który jest za kasą, akurat jest spełnionym człowiekiem, szczęśliwym rodzicem, mężem, żoną, ale czasami jest tak, że nie. No i ta frustracja wtedy rośnie w człowieku, jeśli twoje ja realne, czyli smutek, depresja, przygnębienie, a na zewnątrz w Publixie jako kasjer musisz pokazać się jako sympatyczna, miła, super uśmiechnięta osoba, no to jest ta sprzeczność i jest ta różnica pomiędzy ja realnym, duża różnica pomiędzy ja realnym a ja powinnościowym i stąd się biorą problemy. Później są strzelaniny, bo ta frustracja jest tak głęboka, tak narasta i tak prowadzi do takiej no, takiej niezadowolenia i jakiegoś dyskomfortu w człowieku, że po prostu to rośnie i bardzo często ludzie z problemami psychicznymi w takich sytuacjach właśnie sięgają po broń albo wybuchają, bo już nie mogą utrzymać tego oszustwa, tak? No i dlatego to tak po prostu zauważyłam. Wiecie, za komuny w Polsce było tak, że przyszłaś do sklepu, pani była niemiła po prostu, bo ona miała zły dzień, tak? I ona była niemiła i ona była sobą, to było jej ja realne. Ja jestem niezadowolona, bo dzisiaj się pokłóciłam z mężem i my wszyscy to mamy, tak? I mamy jakieś tam gorsze chwile, a ona mogła odreagować, to mogła czasami <laughs> nawet na kliencie się wyżyć, tak? Małym dziecku, które przyszło i powiedziała do niego coś niemiłego i ona się wyżyła i później ta frustracja mija, no bo możesz ją rozładować w różnych sytuacjach. No i słuchajcie, gdzie jest ta taka dobra strona tego życia? No moim zdaniem ani ta taka komunistyczna kasjerka smutna, sfrustrowana nie jest dobra, ani ta taka przesadna, taka nieszczera, jakiś taki nieszczery uśmiech amerykański, jeśli czujesz się źle, no moim zdaniem też nie jest dobry. Także najlepsze zawsze, ja zawsze jestem za równowagą. Spotkacie się z czymś takim i czasami jest to trudne. Te ocenianie ich, bo ja jestem osobą, która się zaraża optymizmem, lubię te podejście takie optymistyczne, lubię, naprawdę lubię, tylko nie lubię, jak jest to bardzo wymuszone. W ogóle badania psychologiczne pokazują, były takie badania zrobione na studentach, które pokazywały, jak na przykład były dwie grupy badawcze. Jedna grupa badawcza studentów musiała włożyć do ust ołówek. Ja też kiedyś o tym mówiłam. I ten ołówek był poprzecznie włożony do ust, tak że przypominał mimikę uśmiechu. I druga grupa studentów była grupa, gdzie trzymała ten ołówek po prostu tak w buzi i tam żadnego uśmiechu nie było. No i sprawdzali, studenci mieli przeglądać obrazki jakieś tam śmieszne. I jedna grupa przeglądała i druga grupa przeglądała. Co się okazało? Okazało się, że ta grupa, która miała właśnie ołówek poprzecznie włożony w usta, okazało się, że oni oceniali te obrazki bardziej dowcipnie, że były bardziej śmieszne, bardziej dowcipne. Więc kochani, to, że nasze myśli powodują uśmiech, to jest jedno, ale też często nasze zachowania, nasza mowa ciała, ta nasza mimika twarzy, uśmiech z rana, pomimo że czasami może nam nie do śmiechu, ale uśmiechniemy się do tej kasjerki, uśmiechniemy się do tego człowieka, obok którego przechodzimy w sklepie, czy do pani w banku, i my się do niej uśmiechniemy, to my wpłyniemy pozytywnie na swoje myśli. Także no, jest to udowodnione przez badaczy, więc kochani, warto się uśmiechać. Moim zdaniem warto wychodzić do ludzi z uśmiechem i to jest fajne w Ameryce i lubię to w Ameryce, ale właśnie nie przesadnie, tak? Że ta szczerość dla mnie jest ważna. No i z przyjaźni to powiem Wam, że takich przyjaciół amerykańskich nie mam, dlatego właśnie, że jest ta blokada, że oni bardzo ciężko mają z otworzeniem się do drugiego człowieka i Bardzo często mają trudności, kłopoty z psychiką, bo mają te blokady, tak, że on jeśli jest sfrustrowany, no to on to ukrywa, no bo on nie może pokazać, że on jest zły, tak, już od małego. Także no to nie jest fajne, że ten uśmiech taki, wiecie, no trzeba uczyć ludzi, żeby też pokazywali złość, żeby też, co prawda tam psycholodzy nad tym pracują i są różne terapie, no ale po co wprowadzać terapię, jak można to wprowadzić w życiu, w szkole, tak, ale w jakiś taki konstruktywny sposób. No, w Polsce rzeczywiście dzieci pokazują frustrację do siebie i rozładowują swoją złość, która jest gdzieś tam może w domu, jakieś rozgrywają się kłótnie i później przenoszą to na młodszego kolegę ze szkoły i nauczyciele na to nie reagują, bo nie mają takiej możliwości. No i wtedy są problemy, no to też nie jest rozwiązanie, tak? Ale no takie znowu ukrywanie tych emocji i oszukiwanie, że po prostu masz być grzeczny, masz być robotem, tak jak jest to w szkole, a jak nie będziesz, no to cię wyrzucimy, albo masz problemy psychiczne, no i sięgniesz po broń, no to wsadzimy cię do więzienia. No to nie jest też rozwiązanie, kochani, także tak, kochani, to tak wygląda, to chciałam Wam powiedzieć i no i tyle. No i tak jak widzicie, są plusy i minusy życia w Ameryce, <laughs> więc tak. No z moją pracą to chcę Wam powiedzieć, że mam nowy plan. Ja jestem takiego podejścia, że i tego Wam też życzę, że w takich smutnych sytuacjach, bo nie powiem, że się tak troszeczkę no, zasmuciłam tym, bo byłam już zadowolona, chociaż ta praca nie była pracą, która była moją pracą marzeń, bo jest to praca w korporacji. Ja bardzo lubię pracować dla siebie, lubię tworzyć swój grafik dnia, bardzo lubię być swoim bossem, <laughs> swoim szefem. Uwielbiam to, nauczyłam się to dzięki właśnie moim pracom poprzednim, bo pracowałam w studio urody. Mieliśmy z rodzicami biznes, więc fajnie to było go prowadzić, bo to jest no, przyjemne, prawda? Jeśli już spróbujesz czegoś fajnego i wiesz, że możesz ty tworzyć rzeczy według swojego myślenia, no to jest świetne, niż jak na przykład pracujesz u kogoś, no to już musisz się dostosować do myślenia jego i podążać za jego torem myślenia i się dostosowywać. No to dla mnie taka praca jest dużo gorsza, no bo nie możesz tworzyć czegoś, nie możesz być kreatywna, a ja naprawdę nauczyłam się tutaj przez YouTube też być kreatywną, przez to, że no jest to praca taka nietypowa, no to bardzo mi się to podoba i dalej chcę to ciągnąć, kochani. Także w tej całej biedzie i bardzo często jest tak, że jak właśnie nie dostajesz pracy, jak ja na przykład nie mam pracy, nie mogę znaleźć, szukam, oczywiście szukam tej dobrej, bo jestem wybredna w poszukiwaniu pracy, bo mam już pracę tutaj z Wami, mam YouTube, więc jest to naprawdę no świetne. Ja nie wiedziałam, że to będzie aż tak, mówię o kanale Dudki, więc nie wiedziałam, że to będzie aż tak wielkie i ja bardzo jestem wdzięczna Wam, że jesteście razem z nami, że nas lubicie, że nam się tak ułożyło, że chcecie akurat nas oglądać tutaj w Ameryce, nasze życie.
I słuchać tego, co my mówimy, co pokazujemy. Bardzo się z tego cieszymy, że przekazujemy Wam tą dobrą energię, która gdzieś tam jest w nas. I tak mówicie, <laughs> przynajmniej przez tą śmierć mojego taty zauważcie, że zmieniłam się na dobre, więc bardzo często można znaleźć w tych takich trudnych chwilach dobre rzeczy. I jest to takie nielogiczne może dla kogoś, ale naprawdę tak jest. I tak samo jak ja nie znajduję pracy tutaj na miejscu, gdzieś u kogoś, bo mówię, a to takie łatwiejsze jest, pójdę do kogoś, odbębnię swoją robotę i będę miała pieniądze co tydzień, nie będę się o nic martwiła, tak? W sensie takim, że zamykam drzwi, wychodzę z pracy i przychodzę sobie do domu i nie martwię się tam o nic, później w pracy się martwię już o pracę, tak? Z tym moim myśleniem jest mi ciężko znaleźć pracę u kogoś i jednak ta ideologia moja już, która jest jakaś tam rozwinięta, to po prostu no musi być tak, że musi mi dopasować to, co jest tam. Bardzo ciężko mi było pracować w takiej pracy, tak jak ostatnio pracowałam w behawioralnym, w ABA, pamiętacie, no to ta ideologia moja była sprzeczna z tym, co ja robiłam, więc mi było bardzo ciężko w takiej pracy, więc ciężko jest znaleźć taką pracę, która mi super idealnie pasuje do tego, co ja widzę, jaką mam wizję, a wizję mam naprawdę dobrą <laughs> i wiem dokładnie, co chcę. Więc kochani, no tutaj mam na szczęście wspaniałych ludzi, bo poznaliśmy cudownych ludzi, którzy mi podpowiadają. Jest to psycholog, który mi podpowiada i ja się inspiruję, tak jak Wy się inspirujecie nami i ja się cieszę, że możecie czegoś się dowiedzieć albo możecie na jakąś myśl Was wprowadzimy, nawet my tego nie wiemy, ale jakieś słowo, jakiś gest, jakieś myśl, cokolwiek Wam pomaga w tym, żeby do jakichś celów dochodzić albo gdzieś iść w jakąś ścieżkę kariery na przykład, bo tak jest. I ja się inspiruję też tutaj moim kolegą psychologiem, którego poznałam i jest cudowny i mi podpowiada różne rzeczy, jest bardzo szczery, jest już zamerykanizowany, ale pochodzi z Europy. I no też ma tą podobną taką psychikę do naszej, tej europejskiej i jest szczery, jest naprawdę otwarty, jest taki prawdziwy, dobry człowiek. No i w ogóle fajna, fajna rodzina. Jestem wdzięczna, że poznaliśmy takich ludzi tutaj na miejscu, no i pomaga mi dużo i nakierowuje mnie. Jest bardzo mądry, inteligentny człowiek, z czego się bardzo cieszę i inspiruję się takimi ludźmi. Cieszę się, że mam ich wokół siebie. Wpadł na pomysł i powiedział mi coś, co robi jego kolega i właśnie prowadzi swój biznes prywatny, tylko oczywiście bym musiała iść do szkoły tam na kilka miesięcy, niedługo to by mi zeszło, ale byłabym w stanie zarabiać pieniądze, tylko oczywiście też muszę zagłębić się i zagłębiam się w temat. Później Wam powiem, co to jest. Jest to bardzo fajne, bardzo ciekawe. Dla niektórych może być śmieszne, ale jest to też zbliżone do psychologii, także dopóki jeszcze papiery ewaluuję, transkrypcje. Długi ten proces jest i jest utrudniony proces tej ewaluacji i transkrypcji mojego dyplomu, więc poszukuję czegoś, co mogę na szybko robić i zarabiać. Dobre pieniądze oczywiście, nie to, że zarabiać byle co, tylko dobre pieniądze, więc kochani, i też być na bieżąco z ludźmi tutaj w Ameryce. Na tym mi zależy, żeby szlifować język angielski właśnie w pracy, poprzez kontakt z człowiekiem i jest to bardzo zbliżone do właśnie do terapii, do psychologii i jest to bezpośredni kontakt z pacjentem, z klientem bardziej tak, z klientem. Także zagłębiam się w temat, zobaczycie, powiem Wam. Tak jak on mi powiedział to ja powiedziałam, no po prostu się śmiałam, jak czytałam maila, bo mi pisał to w mailu o swoim koledze, który po prostu szybko się nauczył i szybko zarabia i jest efektywny w tym, co robi i jest to bardzo fajna, rozwijająca się dziedzina w Ameryce i w Polsce już też, bo wszystko idzie do Polski też, ta moda i ten styl i ten przekaz. I jest to pomocne ludziom, jest to przede wszystkim będę pomagała ludziom, także to jest też ważne, ale muszę liznąć temat, muszę i liżę to, słuchajcie, i dowiaduję się o tym więcej, czytam o tym, już oczywiście na studiach się o tym uczyłam, ale nigdy się tym głębiej nie zainteresowałam, nie pomyślałabym, żebym się tym zainteresowała. Przez tą trudność robisz pewne rzeczy, których nie zrobiłbyś normalnie i może to przyniesie mi sukces, może z tego będę zadowolona, może to będę lubiła. Także kochani, te tragedie, kryzysy czasami służą nam dobrze, bo nigdy by nas nie, ta ścieżka trudna nie doprowadziłaby nas do takiej sytuacji. Ja nigdy bym nie zainteresowała się tym mailem, gdybym miała na przykład ewaluację dyplomu, albo gdybym mnie ta pani zatrudniła gdzieś tam za 18 czy w maksie 20 na godzinę, a tutaj akurat w tej drodze, którą ja chcę iść, no to już nie mówi się 18, 20, 25, tylko dużo więcej na godzinę, więc myślę, że warto. Trochę trzeba się pouczyć, pomęczyć, zdać egzaminy, ale nie jest to jakaś długa droga iluśletnia, tylko iluś miesięczna. Więc kochani, później Wam opowiem, jak już będę wiedziała na pewno na 100%, bo nie chcę już znowu czarować i nie chcę, słuchajcie, powiedzieć czegoś, co nie będzie miało miejsca. Więc jeśli już się zapiszę na ten kurs, to Wam powiem, co to jest i czy rzeczywiście zdecyduję się na to, bo ja na razie tylko o tym myślę. A jeszcze może być 150 pomysłów na minutę. Ja myślę, że kochani, warto jest popełniać błędy, warto jest się uczyć na błędach. To jest bardzo długa trasa, droga, którą przechodził mój kolega, właśnie ten psycholog, i mi mówi, słuchaj, w tym czasie, jak będziesz sobie załatwiała te papiery, a to ci zejdzie naprawdę długo, albo w ogóle nie dostaniesz, nie załatwisz tego, może ci w ogóle nie przyjmą i nigdy nie będziesz miała licencji psychologa, to zrób sobie to i w tym czasie będziesz sobie zarabiała, a będziesz sobie zarabiała bardzo podobnie jak psychoterapeuta. Więc mówię, no świetnie, po prostu dziękuję Ci bardzo, dziękuję, naprawdę super. Także życzę Wam takich przyjaciół, życzę Wam takich znajomych i ja jak tylko będę mogła się z czymś z Wami fajnym i ciekawym dzielić, to się będę dzielić. Zresztą zauważyliście, że ja nie mam z tym problemu. Bardzo lubię dzielić się z ludźmi, może nie wszystkim, ale prawie wszystkim, czego się uczę, dowiaduję i popełniam błędy i mówię Wam, jak nie chcecie popełniać moich błędów, to Uczcie się na moich błędach. <laughs> Okej, kochani, dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście na Poczuć Flow tutaj na tym kanale. Nie wiem, co będzie tematem kolejnego odcinka. Dajcie znać, co byście chcieli, może macie jakiś pomysł, może chcecie coś wiedzieć więcej. Dajcie znać. Ja Wam troszeczkę opowiedziałam o Ameryce, troszeczkę o sobie i tak o wszystkim, o psychologii też. Bardzo miło mi, bardzo fajnie mi przekazywać takie informacje. Być może Wam się przydadzą do tego, żeby przemyśleć, jak jest w Ameryce z tą psychologią Amerykanów i jak będziecie chcieli tutaj wychowywać dzieci, czy jak sami będziecie chcieli studiować, czy podjąć pracę. To może się Wam przydać to. <laughs> Tymczasem, kochani, dzięki, że jesteście razem z nami, z Dudkami i dzięki, że jesteście też tutaj na moim kanale Poczuć Flow. Dzięki bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa. Hej.